Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo Termika finalizuje strategiczne z punktu widzenia ekologii inwestycje w elektrociepłowni Siekierki. Z okazji zakończenia inwestycji środowiskowych zorganizowano seminarium pod tytułem Czysta energia dla Warszawy. Podczas seminarium odbył się panel dyskusyjny Energetyka miejska XXI wieku, wymiana poglądów na temat roli sektora ciepłowniczego w Polsce, ochrony środowiska i bezpieczeństwa energetycznego aglomeracji miejskich.
Mamy duże ciepłownie, mamy największy zespół elektrociepłowni w Unii Europejskiej i mamy największą sieć ciepłowniczą w Unii Europejskiej. Tu na dzisiejszej debacie były takie porównywania, że ona jest dłuższa niż droga z Warszawy do Paryża. I to jest fakt. Produkując ciepło, przy okazji produkujemy energię i dlatego mamy i tanie ciepło, i tanią energię produkowaną w Warszawie. I mieszkańcy wszystkich dzielnic Warszawy, w tym mieszkańcy Ursynowa, właśnie otrzymują ciepło. Zimą to mamy ciepłe grzejniki, latem mamy ciepłą wodę i energię właśnie tutaj z naszych źródeł. Akurat Siekierki, z uwagi na bliskie położenie i taką budowę sieci ciepłowniczej, zaopatrują Ursus. Na przykład cały Żoliborz jest zaopatrywany z Żerania.
Okej, dobrze. To teraz jeszcze troszeczkę o tej instalacji i o tych rozwiązaniach ekologicznych. Jakby mógł pan tak krótko powiedzieć. Bo to jest tak naprawdę już mistrzostwo świata, to co tutaj robicie, jeżeli chodzi o bezemisyjność praktycznie.
Tak, to jest prawda. Decyzje inwestycyjne zostały podjęte dużo wcześniej. My te decyzje jako PGNiG Termika kontynuujemy i podjęliśmy decyzje jakby kolejne. Tak? Dzisiaj znajdujemy się na Siekierkach. Na Siekierkach mamy najnowocześniejsze w Polsce rozwiązania ekologiczne i te kominy, które są widoczne, czy z Mokotowa, czy z Ursynowa, to tak jak tutaj dzisiaj padało, to nie jest dym, to jest po prostu czysta para wodna. Zastosowanie wysokosprawnych, tych nowoczesnych technologii spowodowało ograniczenie emisji pyłu praktycznie do zera. Tak? To są te słynne elektrofiltry. Instalacje mokrego odsiarczania i wyłapywania tlenku azotu spowodowały ograniczenie kilkudziesięciu procent emisji tych związków chemicznych do atmosfery. Ja pamiętam takie czasy, że kiedy elektrociepłownia Siekierki pracowała w tym najlepszym swoim okresie, w latach właśnie 80., to jak był odpowiedni wiatr, który wiał w stronę Warszawy, to wszystkie samochody były w takim lekkim pyle. Dzisiaj takiej możliwości nie ma. Tak? Dzisiaj znajdujemy się tutaj bezpośrednio pod kominem, słyszymy, jak pada deszcz i ten deszcz pada czysty, bo z tego komina nie wydobywają się żadne zanieczyszczenia.
Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo Termika to największy w Polsce producent ciepła i energii elektrycznej wytwarzanych efektywną metodą kogeneracji. Uzyskiwana w tej metodzie sprawność wykorzystania energii paliwa przekracza 80%. Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo Termika posiada 5 zakładów: elektrociepłownię Siekierki, elektrociepłownię Żerań, elektrociepłownię Pruszków, ciepłownię Wola oraz ciepłownię Kawęczyn. My z kamerą odwiedziliśmy elektrociepłownię Siekierki.